Nikt nie lubi tego rajdu. Ten rajd może lubi Panizzi, lubi go Auriol, który wygrał tutaj sześć razy. Natomiast reszta zawodników narzeka. Jest to ciężki rajd, naprawdę. Ja myślę, że na jednym odcinku tutaj rajdu Korsyki mamy więcej zakrętów niż na całych mistrzostwach Polski do kupy. Naprawdę. Ja widziałem rajd Sanremo dwa razy w moim życiu i myślałem, że ten rajd jest wyjątkowo ciężki, że rajd Sanremo jest wyjątkowo ciężkim rajdem. Natomiast to, co zobaczyłem tutaj podczas rekonesansu, przeszło moje najśmielsze oczekiwania i powiem szczerze, że dwukrotny przejazd na zapoznaniu to jest naprawdę nic. Nie pamiętam absolutnie żadnego zakrętu, ponieważ tych zakrętów jest niezliczona ilość, naprawdę niezliczona. Chciałbym się pokazać jak najlepiej, zrobić wrażenie na zespole. Chciałbym zrobić coś takiego, czym zespół byłby bardzo zadowolony, ale widzę, że tutaj muszę się skoncentrować nad tym, żeby przejechać rajd, żeby zrobić jak najwięcej kilometrów e, i żeby w przyszłym roku nie zaczynać od zera, bo jeżeli teraz wypadniemy na początkowych odcinkach, to za rok zaczynamy znowu od zera. Chciałbym tu przyjechać za rok i mieć już jeden pełny rajd na koncie. Nie wiem, co powiedzieć, po prostu jestem załamany. Jakoś nie szło nam. Najpierw mieliśmy pecha na testach. Popsuł się samochód, później spadł śnieg, nie mogliśmy testować. Przyjechaliśmy tutaj pełni optymizmu, pojechaliśmy na shakedown, na O S testowy. Wybuchł silnik. Wczoraj wieczorem, późno w nocy, mechanicy założyli nowy silnik. Pełni optymizmu ruszyliśmy do walki i na czwartym, piątym kilometrze dwudziestokilometrowego odcinka zablokował się gaz w pozycji oczywiście otwartej. Było to strasznie ryzykowne, ponieważ z jednej strony mogłem zatrzymać samochód naciskając na hamulce, z drugiej strony naciskałem sprzęgło, ale nie mogłem za długo trzymać auta na sprzęgle, ponieważ silnik osiągał jakieś dwanaście tysięcy obrotów, co groziło natychmiastową eksplozją silnika, więc musiałem mocno hamować. Oczywiście przegrzały się hamulce, zaczął wyciekać olej, auto się zapaliło, musieliśmy się zatrzymać na odcinku. Zgasiliśmy na szczęście pożar, bez hamulców, tocząc się z góry, zjechaliśmy z tego O S-u, straciliśmy jakieś, <clears throat> nie wiem nawet czasu innych załóg, ale jechaliśmy jakieś piętnaście, może szesnaście minut dłużej niż wszyscy.
I tyle. Myślę, że to już jest koniec dla nas, ponieważ auto, jeżeli gaz jest w pozycji otwartej, nie chce nawet zapalić, do tego wszystkiego nie ma w ogóle hamulców, nie ma oleju.